Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcineczek z CSGO Skinsa. Dzisiaj mam 5200. No i dzisiaj będziemy otwierać sobie skrzyneczki, ale jak zobaczycie teraz, wszystkie skrzyneczki, no widać, że trochę potaniały. Jak popatrzycie na poprzednie odcineczki, to zobaczycie różnicę w cenach, na przykład taki ametyst. On kosztował 1000 zł, a teraz 840. Także są różnice w cenach, można zauważyć. USP Glock potaniał. Wcześniej kosztował 9 coś, no. Wszystko potaniało. No i dzisiaj mam nadzieję, że przytrafi się nam coś fajnego, ale zanim przejdziemy, standardowo kodzik promocyjny ASAX, wpisujecie tutaj kodzik ASAX, macie 10% na doładowanie i 2,50 zł na start, jeśli pierwszy raz korzystacie z mojego kodziku ASAX. Możecie wpłacić Visa, Mastercard, Blik, skiny, gift cardy, PSF karty, SMS i inne. Jak wpłacacie, też korzystajcie z tokeników, których dostajecie na Rocket Evasion, czyli kurza skarbonka, usłysz skina, handlarz bronią. No i co? Weźmiemy handlarza bronią. 727. O, klucz na poka. Dobra. To selniemy. No i nie zapominajmy, daily case. Trzeba skorzystać. Cyk, cyk, cyk. Zweryfikuj. No i Poltergeista dostaliśmy. Skara 20. Sprzedamy sobie. No i oczywiście też są darmowe. Na dole tutaj skrzyneczki Facebook, Instagram, Discord case. Te socialki. No i co? Lecimy. Co by tutaj potwierać? Ja myślę, żeby tak pootwierać AWP-ki. Te 5 na 50. Po 3. Tak pokręcimy. Hyper Beast. Raz. Dobra. O, mamy redline'a. Mamy redline'a. Jest redline'ik. Jest zajebiście. Ile? Dobra. Zwróciło się. Kręcimy jeszcze raz. AWP Redline. Stój, stój, stój. Hyper Beast mamy. Hyper Beasta i Redline'a. Zajebiście. Zajebiście sypie. Jeszcze raz kręcimy. I nie, stój, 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 stój. Hyper Beast, chociaż ten Hyper Beast. Dobra, 102.
Striking Ninja. G2 Case spróbujmy. Za 42, co my tutaj mamy? Fire Serpenta, Slotera, Nomada. O, może koska siądzie? Lecimy, trzy skrzyny. Neon Noir, no to lecisz? Nie. Ała. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Jest AWP Neo Noir. A szkoda, że nie ma tego Hyper Beasta. 143. No okej, może być. Idziemy na Case Battle. Case Battle. Dołączmy tutaj. Kałaszek, M-ki i AWP. Aha, Redline mu poleciał na dzień dobry. Teraz M-ki, syf totalny. No i AWP. Proszę, sypnij mi AWP. Hyper Beast, lepszy sta. Ja pier. Dobra. Spróbujmy tak. Death Case, AWP, Luxurious Amethyst. No. Powinno się iść fajnie. Dodajemy byle jakiego bota. Randomowego Emily. Dobra. Lecimy. Death Case Uspik, Neon Noir 181. Uhuhu, sypło pięknie. SSG, Dragonfire 49 Z i Gloczek Neo Noir 48 Z, AWP 50 na 50, Hyper Beast dla niego. Jeszcze mam przewagę. Oby nam coś sypło. Mamy Redline'a. Mamy dwie stówki. Ostatnia AWP 50 na 50. Mamy Hyper Beasta razy 2. Nasz Hyper Beast lepszy. Luxurious. Ja pier. No i Ametyst. Proszę, Ametyst. Ursus? Nie. Ach. Spróbuję za półtorej koła. Royal Amethyst. Na trzech Underdog Go.
Dodajmy boty. No i powinno siąść fajnie. Dla nich oczywiście. No wesoły chyba żarty stroi ta, a my to sobie im. Kuryw. Nie, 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 nie. To jest jakiś żart. 4 Luxuriusy. Beast. Dobra. Underdog na dwóch. No, Luxurious musi sypnąć im. Dobra, bot Adrian, lecimy. Uspik, Printstream. Dobrze. Kolejny Luxurious. O. Dobrze, rękawice mu siadły. Apep. MW, pięknie. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Jest zajebiście. Dobra. Glock mi tego nie skopał. 3 koła, zajebiście. Zróbmy teraz tak. Prawie, dobra, Royal. No, Royal. Lecimy na dwóch. Trzy ametysty, Royal. Dodaję bota i lecimy. All in. Michael. Ametyst. Oj, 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 dobrze nie ten karambol. No. Sypnij mi. Ametyst. Dobra, mamy przewagę. Oj. Royal, proszę. Ja psie. Ja to jestem przyzwyczajony chyba do tego przegrywania. No nic. Także to było na tyle. Wbijajcie, korzystajcie z kodu ASAX, korzystajcie z eventu, daily case'ów, z ich social. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie. Na razie.